Witam Was, kochani, w dniu 31 marca w czytaniu na poniedziałek. Jesteśmy już po zmianie czasu z zimowego na letni. A co za tym idzie? Tego dnia z księżycem w byku poczujesz silną potrzebę stabilności i komfortu. To idealny czas na zadbanie o swoje otoczenie i cieszenie się prostymi przyjemnościami życia. Umów się z przyjaciółmi na obiad lub zaplanuj weekend poza miastem. Skup się też na praktycznych sprawach, takich jak finanse, dom czy zdrowie, ponieważ energia byka sprzyja trwałym i solidnym rozwiązaniom. Wykorzystaj ten dzień na wzmocnienie swoich fundamentów. Ciesz się spokojem, który przynosi stabilizację. Tak, moi drodzy. I dzisiaj zaczynamy niestety nie od byka, ale zaczniemy od rybek. Ryby będą kończyć ten miesiąc. I co dla ryb? Dla ryb mamy dziewiątkę buław. Karta mówiąca o tym, że dokonaliście pewnych działań i jesteście bardzo zmęczeni. Być może jeszcze coś będziecie musieli zrobić, ale jesteście już zmęczeni. Jeżeli nie musicie, odpocznijcie. Jeżeli musicie, to dokończcie to, co macie zrobić, ale uważajcie już na swoje zdrowie i nie za wszelką cenę. Co dla barana? Karta siła. Barany w tym dniu będą bardzo mocne pod kątem zarówno siły takiej wewnętrznej, będą odważne, namiętne, będą, jeżeli są usportowione, no to będą mieć większą siłę niż zwykle na uprawianie tego sportu. Będą zdrowe i w tym dniu bardzo tak obudzi się w nich witalność i atrakcyjność fizyczna. Także no, barany, w tym dniu będziecie tutaj nam gwiazdożyć. <laughs> Co dla byka? Dla byka Karta ósemka pentakli, karta pracy, ciężkiej pracy, ale pracy, która przyniesie korzyści. Będziecie bardzo zapracowani i dobrze, bo ta praca też będzie sumienna, będziecie w tej pracy cierpliwi, pracowici, a za tą pracę, którą wykonujecie, dostaniecie sowite wynagrodzenie. Co dla bliźniąt? Dla bliźniąt karta ósemka buław. Ósemka buław mówi o tym, że bardzo szybko może się coś wydarzyć. Albo będzie dużo wydarzeń, albo szybko się coś wydarzy, coś, czego być może się nawet nie spodziewacie. Będzie jakaś intensywna komunikacja i przejęcie inicjatywy. Po tym szybkim działaniu wygląda na to, że sprawy u Was mogą, ale nie muszą przybrać taki pozytywny kierunek. Czyli to działanie jest raczej ukierunkowane na pozytywne konsekwencje. Także nie bójcie się tego działania, bo ono może przynieść dla Was nagrodę. Co dla raka na 31 marca? Niestety, ale piątka mieczy. Piątka mieczy nie jest najlepszą kartą. Mówi o takim, o negatywnym myśleniu, o kłamstwie, o klęsce jakiejś przegranej, o jakimś podstępie. Zawsze mówię przy takich kartach, że należy, jeżeli się podejmuje jakiś działań, czy walczy o coś, to zawsze trzeba być uczciwym. Tu coś wyjdzie nie tak, zagracie lub zagraliście wcześniej nie tak jak trzeba i poniesiecie za to jakieś może konsekwencje. Coś wyjdzie w każdym bądź razie nie tak. Być może jakaś nienawiść do kogoś, być może jakaś kłótnia, być może jakaś przebiegłość i chytrość. Uważajcie w tym dniu na takie negatywne zdarzenia i unikajcie konfliktów. Co dla lwa? Dla lewka. No, ładna karta. Mamy dwójkę pucharów, które mówi o jakimś spotkaniu to spotkanie będzie związane z uczuciami, z nadzieją, szczęściem.
Umiejętność też łączenie przeciwieństw męskiej i damskiej strony. Być może też będzie to dobra atmosfera w pracy i możliwość dobrej komunikacji. Nie tylko w takiej relacji kobieta-mężczyzna pod kątem miłości czy pożądania, ale też karta współpracy i dobrej komunikacji, dobrego zrozumienia i zawarcia przymierza. Także to taka karta, że znajdziecie kogoś, z kim Wam będzie po drodze. Co dla panny? Dla panny paź mieczy. Więc tak, drogie panny, będziecie w tym dniu nastawieni na na taką otwartą rozmowę, bardzo spontaniczną, na zrozumienie postaw innych. Być może będziecie też mieli taką lekkość w wyjaśnianiu jakiejś sytuacji. Będziecie bardzo tacy mieli ten umysł taki... Umysł wasz będzie taki skoncentrowany, analityczny, postępowe myślenie generalnie, tak bym to ujęła, nie takie związane z jakimiś uprzedzeniami, wręcz przeciwnie. Także będziecie fajnymi ludźmi do wyjaśnienia, do rozmów, do komunikacji w tym dniu. Co dla wagi? Dla wagi karta diabeł. Drogie wagi, będziecie w tym dniu bardzo skore do pożądliwych takich zachowań. Będziecie żądne władzy, będziecie być może za bardzo pożądać, uwodzić. Uważajcie tylko, żeby nie przegiąć. Wszystko jest dobre, ale z umiarem, tak jak powtarzam zawsze. I panujcie troszkę nad swoim pożądaniem, żeby komuś nie stała się krzywda. A w miłości, jeżeli partner tylko lubi, to bądźcie pożądliwe i pożądajcie ile wlezie. Co dla Skorpiona? Dla Skorpiona piękna karta cesarz. Cesarz. Będziecie w tym dniu bardzo takie drogie skorpiony, dojrzałe, będziecie odważne, stabilne, będziecie nastawione na sukces, ale w taki sposób bardzo świadomy, będziecie budzić autorytet u innych, będziecie tacy naprawdę opanowani w tym dniu. Co dla Strzelca? To dla mnie na poniedziałek przydałoby się coś dobrego, bo czeka mnie taki ciekawy dosyć dzień. Paź denarów. No proszę.
Powiem tak, skupię się na tej karcie, bo tak jak mówię, w poniedziałek czeka mnie pewne wyzwanie zawodowe. Ta karta to jest taka wytrwałość i sukces dzięki pracy. Ta karta może też wskazywać na sukces, to i owszem, ale taką lekkość i możliwości uczenia się, ale zdobywania punktów, jak to się mówi, czyli będziecie traktowani jako uczniowie, jako osoby, które się właśnie przyuczają do czegoś, ale idzie im bardzo dobrze i będziecie docenieni. <laughs> Także się cieszę trochę z tej karty, bo troszkę będę miała taki jakby sprawdzian w pracy swoich umiejętności. Ale może na tym zaprzestanę. Co dla koziorożca? Chyba odetchnęłam z ulgą. Co dla koziorożca? Kochankowie. No proszę. To na pewno karta takiej dojrzałości, podejmowania bardzo takich dojrzałych i dorosłych decyzji, usamodzielnienie się i odejście właśnie w dorosłe życie, podjęcie decyzji. Być może ta karta mówi ci też o zakochaniu, jak tak <clears throat> wskazuje kochankowie, ale może też wskazywać rozstaj waszych dróg albo wybór pomiędzy dwoma celami. Niemniej jednak jest to karta owiana taką miłością, emocjonalnością i uszanowaniem drugiej osoby. I ostatni znak na 31 no to wodnik. No i mamy piękną kartę, którą kończymy ten miesiąc. Karta Gwiazda. Karta Gwiazda jest nastawiona na optymizm, na szczęśliwą miłość, na zaufanie od losu, na wyzdrowienie, na taki kontakt ze swoją świadomością, podświadomością. Będziecie być może mieli szansę wyzdrowieć, a ktoś, kto na przykład może, nie wiem, stara się o dzidziusia, to może w tym dniu jak najbardziej się udać. Także próbujcie, jest to na pewno dobry dzień na to, jeżeli chodzi o wodniki. No i to jakby tyle, moi drodzy. Nawet nie jakby, tylko po prostu tyle. Dziękuję i zapraszam do czytania na 1 kwietnia. Przypominam o subskrypcjach, buziaczki. Polubiajcie, komentujcie filmiki, będzie mi bardzo miło. Do zobaczenia.